Cześć, witajcie, jestem Filip. Nie znacie mnie, ale nagrywam już na YouTube. I dzisiaj mój pierwszy odcinek y, zrobimy z Minecrafta. Dobra. Włączamy. Jak się będzie nazywać nasz świat? Mm, powiedzmy... Yy... Nie, nie. Nie, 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 nie. Ym... No dobra. Filipo... Wice? Filipowice. Tak się nazywam, Filip. Więc dlatego Filipowice. Dobra. Survival, normal. No tutaj komendy. Off. Dobra. Okay. Ładuje się. W, w ogóle mam nowy komputer i nie wiem, jak się za bardzo gra, więc nie hejtujcie mnie. Bo no wiecie, jakbyście sami grali, to by nieprzyjemnie było, jakby ktoś ciągle do was ten, nie? Dobra. Schodzimy. Że to będzie wioska. Dobra. Tam będzie wioska. No nie wiem o tym, ale tak myślę. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ale to jest trudne na tym kompie grać. Wiecie. Przez, do, przez góry, przez doliny. Aż dojdziemy do celu. Hmm. Tam iść, czy w góry iść? Nie wiem, ale to pójdę tam. Bo w góry myślę, że za bardzo to nie będzie. Idziemy? Jucie! Ile chickenów? O. <laughs> Leżało wokół mnie. Jak skoczę, skoczę za mną, tak? Dobra. <laughs> Ale dobre. Co jest? A sobie idziemy. Ło! To, to jest portal! Co jest? Znalazłem portal. Już wiem, gdzie jest portal. Dobra. Uuu. Płyniemy. Dobra. To po co się pali? Zapomniałam, jak się otwiera skrzynkę.
Nie wiem, wszystko biorę. Wszystko, co tutaj jest. Dobra. I obsydian. Dobra. Ja grałem już w Minecrafta, ale nie na kompie. Dobra. Yy, założymy sobie to. O nie, nie, nie wierzę. Jest dobrze. <laughs> Już myślałam, że, że to klątwo uwiązania ma, ale jednak nie. Płoń! Płoń! A, au, u. Płoń, płoń. Płoń! To wszystko. Płoń! Płoń! Juuu! Ała. Dobra. Zabieramy wszystko i uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Dobra, lecimy. Co jest? Ej, co to się pali drzewo? Juciu, myślałam, że tam jest jaskinia i wpadłem do niej. Muszę coś zjeść. Jest. Dobra. Au, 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 au. Woda, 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 woda. Nie! Ja nie mogę! No nie! Chociaż możemy tam dojść. Chociaż wiem, gdzie to jest. Jest dobrze. Jest na plus. Wiem, gdzie to jest, więc możemy tam dojść, ale to jest bardzo długa droga. Bardzo długa, ale już wiem, gdzie na pewno iść. Wow, wow. Dobra. Idziemy. No, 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 no. <laughs> Dobra. Bez ten. Nie można się podpalić, to już wiem. A po co ja się w ogóle podpaliłem? Sam nie wiem. Dobra. I leci przez cztery kratki! Uuu, no, to jest parkurowiec. Normalny. Idziemy. No i to jest parkurowiec. Parkurowiec. Tam. Dobra.
Co jest, jak wyskoczyłem? Nie, no nie. Aż tak <laughs> się nie zdziwiłem. Dobra, tam, tam jest płomień. Nie mów, że mi spaliło itemy. Nie mów, że mi spaliło itemy. Wow, jest, są, żyją. Co jest? Powinno być zaznaczenie na mapie, że dostajecie mapkę i jest zaznaczenie na mapie, gdzie zginęliście. I ile razy. Wiecie. Jednak tutaj nie ma. O. A to da się jeść? Nie wiem, za bardzo nie znam. To z tego można ciastka zrobić. Więc lepiej zbiorę. Hm. Będziemy mieli ciasteczka na potem, ale potrzebujemy jeszcze czegoś. Już nie wiem czego. Już zapomniałem. Co to? Jakie drzewo piękne! Co? Dobra. Ja tam idę, ja tam idę. Nie no, jaki ładny lasek. Idziemy tam. Nie. Dobra, płyniemy. Ale tutaj ciężko się chodzi. Naprawdę. Bardzo ciężko nawet. Co jest? O, bambus! Tutaj było takie wejście. Zdobyłem. O, co to tam? Potem. Dobra. Lecimy, ale nie wiem gdzie. Ło, w ostatniej chwili. Dobra. I po co my się tam wspinamy? Już sam nie wiem. Po co się tam wspinamy? Wspinać się, bo chcę się wspinać. Wspinamy. Dobra. Jesteśmy prawie na samej górze. No nie. Dobra. Mamy dużo bambusów. Zbierałem sobie, żeby na przykład pantki nakarmić. Nie wiem, co tam będzie. Już! Wskoczyłem tu. Aż, mysz, <laughs> aż mi, myszką uderzyłem.
Dobra, idziemy. Ha, no. Te drzewo. Dobra. Jesteśmy już bardzo wysoko. To jest plus, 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 a minus jest taki, że ja cię kręci, kręci mi się. No nie wiem kiedy. No dobra. Już się, już się opanowałem. I lecimy do góry. Zniszczyłem. No ja cię. Zniszcz to! Zniszcz! Jest, dobra. Melony! Melon, melon, melon. Idziemy, idziemy. Jest. Jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze. Dalej kop, kop to, kop to, kop to. Dobra. Ile tych melonów? Nie, no, żeby na przyszłość było, to trzeba ich bardzo sporo. Ale nie aż tak. No, no, to te, tyle to na, na tydzień Minecrafta starczy. Czyli siedem dni starczy. No nie, przez rok, bo, bo jak nie grasz, to ci się nie ten, więc musisz mieć schronienie. Schronienie. Dobra. Kopiemy? Wiecie, trudno mi się tą myszką tak obraca, tak ciu, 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 ciu. Nie mogę, nie? Dobra. Już na górę się nie wespniemy, ale możemy mieć chociaż domek na drzewie, domek na drzewie. Yy, mam coś tu, mam dżunglowy. Po co mi dżunglowy? Nie wiem, ale dobra, dobra. Tu zapomniałam skoczyć. To bym... <laughs> To dobrze, że zapomniałam skoczyć. O nie, po co ja zszedłem na dół? Będzie jeszcze gorzej na dole. Nie wiem, że zginę. Jak zginę, to nie wierzę. Chcę mieć tylko domek na drzewie. Zszedłem na dół. Oj, oj, oj. Dalej. Lecimy.
Ja jestem już chyba na tym drzewie. Ale po co ten? Tu, o, tu! Tu jakie ładne drzewko bym... Nie ten klawisz. Tutaj by mogło ten. Dobra. Dobra. Dżunglowe te. Ale się dziwnie stawia. Tylko żeby mieć tutaj schronienie. Tutaj wystarczy. O, idealnie. A ten? To tu! <laughs> Nie, no nie. Obsydian. Nie no, nie stawiam, bo potem nie będę mógł wykopać. Co to jest? Co to jest? Dobra, jest dobrze. No i jakiś samolot znowu leci. No nie mogę. Odleć stąd. Nie no. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. No nie. Dobra, zróbmy coś porządnego. Drzewo skopniemy. No, no, to, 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 dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Szybko to drzewo skop. Szybko to drzewo skop. Zanim tutaj przyjdą. Dobra. Zbieramy teraz drewno i pójdziemy na górę. Dobra. Teraz tu. Cyk, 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 cyk. Dobra. I teraz jak to się robi, tak? Tak, tak. Wow, zrobiłem to! Na spamienie, co jest? Dobra. Robimy cyk, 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 cyk. Dobra. Nie wiem, po co ja to robię, ale robię. Dobra. Nie. Dobra. Myślałam, że skopię dół. Dobra, tyle wystarczy. I teraz z tych osiemnastu desek można sobie zrobić kwadrat. No nie kwadrat za bardzo. Tu, więc tutaj trzeba stawiać to. Dobra. Na razie jest dobrze.
Mam schronienie. Nie mam czego się bać. Więc możemy kończyć. Dobra. Jak zmęczony trochę jestem. Dobra. Lecimy, bo się niedawno obudziłem. Dlatego to a się żegnamy. No to cześć!